Po tanie coinsy z wieloma metodami płatności oraz różnymi sposobami transferu monet zapraszam Was do ultimatecoinexchange.com. Przy kodzie N3J macie 5% więcej. Zapraszam! Moi drodzy, jako że są wakacje, postanowiliśmy troszeczkę luźniej podejść do tematu razem z Vibe i zagramy sobie całkiem popularne ostatnio 2 na 2. Siemanko, z tej strony n3jxiom, witam się z wami serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale, a moi drodzy, dzisiaj jest ze mną oczywiście Vibe.
Siemanko.
No i gramy sobie rewanż, tak jakby 2 na 2. Pierwsze spotkanie graliśmy na kanale Vibe, gdzie graliśmy Leicester City, także koniecznie zobaczcie, bo naprawdę warto. No i teraz tak, tutaj na drużynę, jak działa, jakimi drużynami gramy, działa to następująco. Na moim fanpage'u przed nagrywaniem odcinka po prostu zadaję pytanie, że halo, halo, dzień dobry moi drodzy widzowie, będziemy nagrywać 2 na 2 z Vibe. Drużyna, która ma najwięcej łapek zaproponowana przez was, wygrywa i tą drużyną będziemy grać. Także Hubert Zając otrzymał w nieco ponad 10 minut, ponad 90 lajków i zaproponował nam reprezentację Indii. Także dziękuję Hubert i gramy tą reprezentacją. Będzie dobrze, Vibe.
Tak. Ten ziomek, co tu stoi, ma krzywą nogę.
Wyszukiwanie przeciwnika, wątpię, że znajdziemy kogokolwiek z tą samą oceną gwiazdkową zespołu i tą samą ligą i czuję, że będziemy grać na jakiś Real Madryt tymi Indiami.
A few moments later.
Nie, nie znaleziono żadnego przeciwnika. To dupa, musimy zmienić na Nową Zelandię.
Dawaj.
Moi drodzy, niestety nie chcę nam znaleźć żadnego przeciwnika do Indii.
Mocnych Indii.
Tak jest, do mocnych Indii, ale Hubert zaproponował nam również jako drugą reprezentację Nową Zelandię, więc sprawdźmy, może to Nowa Zelandia się okaże dla nas lepszą drużyną.
Jest!
Znaleziono, tak jest, udało się! Alleluja, będziemy grać Nową Zelandią. Utracono! Nie! Czemu?
One eternity later.
Moi drodzy, próbujemy zagrać kolejną drużyną, ponieważ wszystkie, które zostały zaproponowane przez Huberta, niestety, no, nie funkcjonowały, nie chciało nam nikogo do nich znaleźć. Także Łukasz Pochec zaproponował nam Koronę Kielce albo Termalikę. Także próbujemy teraz tymi drużynami, nic nie zmienialiśmy, gramy po prostu domyślnym składem, ale chcemy, żeby w końcu nam kogoś znalazło, bo od 10 minut próbujemy znaleźć przeciwnika.
No, Lewiatan.
O matko boska, to chyba będzie trudno zagrać tutaj my. No to zmieńmy i spróbujmy znaleźć Termalikę w takim razie. Prosiłbym was, żebyście w następnych odcinkach również proponowali nam drużyny, którymi no po prostu no zagramy, tak powiem. Znaleziono przeciwnika! Stary, tak jest!
Dobra.
Znaleziono przeciwnika!
Bo pewno ktoś gra jakąś polską drużyną. Pewno ktoś chce, wiesz, polską drużyną zagrać.
Być może, no nie wiem, w każdym razie gramy Termaliką, moi drodzy, dwie gwiazdki i to jest skład domyślny, my tutaj nic kompletnie nie zmienialiśmy. Chociaż pierwszy strzał jest takim dobrym prognostykiem, więc będzie dobrze, Vive, będzie dobrze.
Na kogo gramy? New York City?
Na New York City! O cholera, jasna, to będzie ciężko.
<laughs> Dobra, dawaj. Zniszczymy ich. Co ty mi tu, Pirlo?
On tutaj ma Pirlo, oni mają tutaj kogo jak kogo, ale oni tutaj mają zawodników, którymi mogą nam...
Pirlo nie na ekstrakla...
O, no.
David Villa.
Ale on się szybki tu wydaje w ogóle, ty.
No tu się każdy zawodnik wydaje szybki. No powiem tak.
Oprócz naszych stermaliki.
To też możliwe. No w każdym razie troszeczkę zapakował, tak powiem.
Będzie ciężko. Dobra, dobra, co tam Villa? Co tam, że on kiedyś grał w Barcelonie? Co tam, że on jeszcze dobrze gra? Co tam? Czwarta minuta, my to zrobimy świetnie. Patrz, jak się tutaj porwał z motyką na słońce, ale go tu zajechaliśmy.
Dawaj.
No n3jxiom, podaj, w dół! No n3jxiom, strzel to!
Czekaj, patrz, patrz, patrz! Tak jest!
Jest!
<laughs> Aż tak easy!
Pierwsza twoja bramka!
Kalma, tak jest! Bardzo dobrze, szybka odpowiedź wydaje mi się, Konradzie. No i bardzo dobrze.
Wcale nie fart, że tak się odbiło.
Frank Lampard nie dowierza, to nie jest fart, to są czyste umiejętności. Nawet nie wybiegam na kontrę, tylko wbiegam do bramki, serio.
Hehe. <laughs> Taki murek, z tej... Gdzie ty biegniesz?
Idę, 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 wracaj, wracaj! Nie!
Ale to wybiłem!
Ło! Idealnie, ale we dwójkę się tam ustawiliśmy dobrze, jeszcze tam bramkarz.
Ale ja hejtuję tą taktykę zawsze, ale teraz musicie mi wybaczyć, bo jednak sytuacja tego wymaga, prawda?
Dokładnie, tak. Oj, tu też jest spalony. Nie ma!
Obronił!
Patrz! Wyciągnął!
Jest!
Tak jest! Dobra.
Karny.
Czyli nie było spalonego, ale przynajmniej nie ma bramki, jest rzut karny, jest szansa na obronę.
I czerwona kartka.
I czerwona kartka to tak trochę słabo. To czekaj, zaraz muszę zapauzować i muszę zrobić.
Ja chcę tylko zobaczyć, za co ta czerwona kartka jest, ale to szczegół.
Nie no, trochę go zniszczyliśmy, musisz przyznać.
O, patrz na wije, jaki wkurwiony. <laughs> Jaką on ma minę, ty.
Konradzie, ja staram się na swoim kanale nie używać wulgaryzmów, chyba że na filmiku reakcje na karne Polska-Szwajcaria, ale no dobra, tu był karny. I to taki
Ej, taki sędzia to...
ewidentny. Stary, czy ja mam tym ziomkom nagrać ten mecz? Dlaczego oni tego nie pomijają?
No nie wiem, no, może lubią coś takiego.
No co za ludzie!
Ja! Troszkę się przesuń w prawo tylko, troszkę się przesuń w prawo, nie rzucaj się, tylko się przesuń.
Rzucam się w prawo! Aj.
O, a, dobra.
A to tak czy siak.
I tak to było takie pójście w ciemno, ale no.
A cóż. Niestety. Patrz, kto się pojawia na boisku. Patrz, kto wchodzi. Kto to jest?
Franciszek.
Spójrzcie, moi drodzy.
Jaki ma numer?
Jakub Biskup, numer 20. O!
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 Jeszcze, jeszcze!
Vibe, to jest idealny timing. Strzel to! Nie, co ty zrobiłeś?
Nie. Dobra, sorry, zapomniałem, że to nie jest Messi i nie zrobi idealnej podbitki, ale spoko, odzyskałem już piłkę i mamy ją, patrz.
Człowieku!
Patrz, mamy ją. Puść ją. Powiedziałem puść ją, ale ją puściłem. Tutaj, wycofaj.
No, Vibe, to jest idealne podanie.
Jak?
Aj! Ale dobra akcja, szkoda.
Chciałem z pierwszej. No, to było dobre.
Pytanie, czy jest rzut rożny, tak, dobra.
O!
No tak, no tam obronił. Dawaj zamieszanie poluka.
Dobra, teraz ładna wrzutka, ładna wrzutka. Wywalcz tam na ten. O, tak, strzelaj!
Wywalczył.
Wow!
Co to było?
Podaj, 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 podaj.
Leci ładne podanko, Vibe dół jeszcze.
I jeszcze raz. Dobra, i teraz wrzutka, wrzutka, to musi być wrzutka. O Jezu, co ty zrobiłeś?
Nie, czemu tak lekko? Nie, nie chciałem właśnie wrzucać, bo tak wiedziałem, że on zrobi kosa, ale cholera jasna.
Dobra, ja oczywiście przejmuję jak zwykle, ale podaj, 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 podaj.
Vibe, strzel to.
Pyk!
Aj.
A, myślałem, że to odbije.
First touch control! Tak jest.
Wow.
Nie, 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 nie! Nie!
Jezus!
Ja pierdzielę!
Czekaj.
Góra, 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 Vibe!
Świetnie teraz. Cofnij, cofnij, jak coś, cofnij.
Czekaj, Plizga dośrodkuje.
Ty co?
Ile ma gwiazdek Plizga? Co tu się stało? Leci, na dół piłka leci.
Na dół, na dół. Świetnie. Biskup.
Vibe, biskupem, strzel do szatni, albo dośrodkuj. Dośrodkuj! No!
Ło, strzel to!
Nie! Czemu ponad bramką?
Rożny. Rożny jest.
Rożny, tak?
Tak.
A dobra, uff. Myślałem, że tak koślawo strzelił to.
Ale jak to się stało?
Może to bramkarz tyknął? Nie mam pojęcia. Do środku na dalszy słup, dalej do środku.
Daję... Czekaj, to nie ma... Dobra. Dobra, jak to poleci za daleko, to...
Wbiegam, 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 wbiegam. Oj, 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 Vibe to...
Aj, ale było. Co mi to, kurde, strzelaj to, strzelaj. Ej, no nie ma, jest tak źle.
No cóż, ej, nie no, nie powiem szczerze, że nie jest tak do końca źle. Fakt faktem gramy z lepszą drużyną, ale liczę tutaj na wygraną. Spokojnie jest to do zrobienia.
Dawaj, dawaj, znów to. Spoko. BUM!
Niedoczekanie!
<laughs> Die, bitch!
Idealnie! Ty bez kitu. A czemu ty w nogi robisz im ślizgi?
No bo patrz, bo wyczyściłem gościa i teraz już ma, kurde, za swoje, nie?
No ale co tak możemy zaraz zgarnąć drugie czerwo, Vibe, to nie jest dobra taktyka.
Nie zgarniemy spokojnie, wszystko under control. Teraz na spokojnie, na spokojnie.
I dawaj.
Druga strona, przerzuć!
Czekaj, czekaj, leci, leci.
Dół!
No podaj to piłkę! No stary, wciskałem podanie w momentu, jak byłem w kółku, ale najpierw mnie wziął w kleszcze i mi wycofało to.
Podaj! Kasuj go. No nie, co to wpada normalnie?
Nie, szlak.
Dawaj jakiś ofensywny.
Vibe, weź zrób jakąś, nie wiem, zrzutkę na kasetę i nagramy ten mecz, ja zaraz to wypalę, dobra?
Co ty nam tu, kurde, będziesz wleciał, McNamara? Gin! No i co? I to tak, tak.
Vibe. Ślizgi w nogi to nie jest najlepsza taktyka.
Ma piłkę, kosze!
Vibe! No stary!
Matko święta, nie dostaj kontuzji, proszę. Druga strona jest całkowicie wolna. Strzał!
No czemu to przyjmowałeś?
Next!
Przecież to byłeś ty! Ty strzelałeś! Był niebieski!
No to ja naciskałem strzał.
Vibe, stary! O Boże, tak zwana kolekcja żółtych kartek, zapraszam.
Czerwona?
Nowa seria na kanale Vibe.
Ale ładnie to, ale ładnie. O Jezu, jeszcze raz! <gasps> Nexium!
Nie, bo to jest kędziora, on jest bez tempa, stary!
Podaj!
Patrz! I strzel to! Podaj albo na sweaty! Stary! No!
<laughs> Co? Ja już się cieszyłem z bramki. Bo ja go ominąłem, puściłem to z drugiej strony i wleciałem z tym do bramki. Jakim cudem...
Jak? Jak ty to zrobiłeś? Jak to jest możliwe? Przecież to się... Ja cię nawet nie słyszę, co ty mówisz, muszę słuchawki sobie założyć. I co ty zrobiłeś, stary?
Ej, no, wiesz jak ja to lekko nacisnąłem?
Stary! Nie załamuj mnie!
A jest gdzieś powtórka, przepraszam bardzo.
Nie chcę patrzeć na tą powtórkę. Moi drodzy, to było na tyle, jeżeli chodzi o ten odcinek. Tą akcją podsumowujemy ten mecz. Dziękuję, dobranoc.
Jest powtórka, czekaj, patrz.
<laughs> Ja nie chcę na to patrzeć.
Zobacz, proszę, zobacz.
Witam was w kolejnym odcinku Graj jak Vibe. Tutaj ładne podanie, widać oczywiście n3jxiom technika, styl. Vibe co?
Proszę bardzo, ja ominąłem bramkarza z jednej strony.
Stary!
To miało być podanie do ciebie.
Jak? No jak?
Ja się cieszyłem już z bramki.
Ja się pytam, jak?
Ja nie wiem.
Jak to jest możliwe? Dziękuję, dobranoc, cześć i pa.
Ej, jak to się stało?